Nigdy ci się nie poddamy, Skazo!
Ha! Nie masz mocy, żeby mnie pokonać. Ale gdybyś chciał kiedyś spróbować, to wiesz, gdzie mnie szukać. <laughs>
Zupełnie jakby wiedział, co planowaliśmy.
Ognisty lew. Straszny.
I co teraz? Może lepiej odwołać atak.
Nie! Słuchajcie wszyscy! Skaza chciał was wystraszyć!
I udało mu się.
Skoro dał radę podpalić lwią skałę, to my nie mamy z nim żadnych szans.
Kion, mamy pomysł, jak pokonać Skazę? Powiedz!
W sumie to nie do końca.
Myślę, że ja mogę wam w tym pomóc.
Dżandża?
Dżandża! Wróciłeś do nas!
Wiedzieliśmy, że wrócisz. Sierściuchy.
Jasiri, o co tu chodzi?
Wiem, że to brzmi dziwnie, ale powinniście wysłuchać Dżandży.
Dżandża? Co cię do nas sprowadza?
Bo ja wiem coś, co może wam pomóc.
Niby jak pomóc?
Wiem, jak pokonać Skazę.
Dlaczego mamy ci wierzyć? Jesteś wrogiem Lwiej Ziemi.
Powiedz im.
No bo... Sisini sała, jak krople dwie. Ja centki mam, ty grzywę masz lwie. Lecz naprawdę to...
Dżandża! Ach, miałeś powiedzieć Simbie to, co wiesz.
O, jasne, jasne, już.
Bez urazy, Jasiri, ale trudno mi uwierzyć, że Dżandża przeszedł na naszą stronę.
Wasza wysokość? Mnie dałeś szansę, kiedy nikt na Lwiej Ziemi mi jej nie dawał. Jeśli Dżandża ma dla nas informacje, wykorzystajmy je przeciwko Skazie. A jeśli nie, to ja i reszta krokodyli chętnie przekąsimy coś na kolację.
Maku ma rację. Jeśli Jasiri wierzy Dżandży, powinniśmy wysłuchać, co ma do powiedzenia.
Kion, zawsze chętnie wybaczałeś swoim wrogom. To bardzo szlachetne. Od małego taki byłeś. W porządku, Dżandżo.
Okej. Skaza powiedział, że tylko Kion może go pokonać, wykorzystując swój ryk.
Skoro ryk przywołał tu Skazę, to może da radę się też go pozbyć.
Jednak żeby tak się stało, musi być możliwie najpotężniejszy.
Ohoho! Tak! Zmieć Skazę swoim rykiem!
Do tego będziesz musiał użyć ryku na samym szczycie wulkanu. Tak, żeby wydobywające się płomienie pochłonęły Skazę.
Na szczycie wulkanu?
Trudno będzie się tam dostać.
To prawda.
Dlatego tym bardziej powinniśmy zaatakować złą ziemię.
Tak, ale teraz nie chodzi tylko o pokonanie armii Skazy. Wreszcie mamy też plan, jak pozbyć się Skazy.
Hieny też chętnie pomogą, prawda?
Tak, zgadza się. Wszystkie hieny chętnie pomogą.
W porządku, Kion.
A teraz odpocznijcie. Jutro rano zaatakujemy złą ziemię.
Pokonamy Skazę i całą jego armię. Raz na zawsze. A na Lwiej Ziemi zapanuje pokój.
Całkiem miłe są te zwierzęta.
To prawda, wszyscy są tu szczęśliwi.
Tak, wreszcie jesteśmy po dobrej stronie.
Macie rację.
Wiecie co? Nawet podoba mi się ten jej śmiech.